Dzień dobry, dzisiaj jest wtorek, jedenastego październik i dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak wygląda mój ogród przed, przed zimą, no praktycznie, no bo to już jest koniec sezonu. No i cóż, będziemy przekręcali kamerkę na drugą stronę, tak żebyśmy yy, widzieli to, co chcę Wam pokazać, a nie tylko mnie. A więc tak, tutaj gdzie był ten koperek, to tego koperku już jest naprawdę mało, ten duży został albo zjedzony, albo już tam padł. Mamy trochę pietruszki, buraczki to wiadomo, ale trochę zielskiem zarosło tutaj. <laughs> Ale buraczki są. E, tutaj mamy pomidory. E, pomidory, ja już e, kilka takich krzaków wyrwałem, wyrzuciłem już, bo to już jest końcówka. No i chcę Wam pokazać, że e, trzymam, to jest jedenasty październik, jeszcze nigdy tak długo nie miałem pomidorów na zewnątrz. I tutaj jeszcze one dojrzewają i te, które zmieniają kolor, to je biorę, zrywam i wrzucam do skrzyneczek, żeby dojrzewały, bo już na zewnątrz one nie dojrzeją. Wczoraj zebrałem ostatnie ogórki, też dalej na zewnątrz, chociaż już jest chłodno. I resztę już dzisiaj już wyrwę, już nie będę trzymał tych ogórków. Te pomidorki jeszcze podtrzymam z parę dni, tylko będę zrywał te dojrzewające takie bardziej. A, a tutaj mam, o proszę bardzo, tutaj jest e, poziomka. Poziomka z tych e, wysianych w tym roku, które posadziłem i chcę, muszę przesadzić je. Nowe, nowe sadzonki na następny rok. Ciągle mam lubczyk, jak tutaj widać. Lubczyk ciągle jest. A, a pomidory, no pomidory tutaj tak jak tutaj jeszcze widzicie. Są jeszcze te, tutaj tak to wyglądają te pomidorki, dalej pomidorki. Cebula jeszcze nie zdjęta, nie, nie wyciągnięta z ziemi, ale wyciągnę już ją z ziemi teraz. Już zniknie. Marchewka też, chociaż marchewka to jest z robac-, dużo robaków w niej. Nie, nie, nie w każdej marchewce, ale jest. Truskawki, proszę bardzo, to są truskaweczki. Jakby ktoś się chciał, pytał, proszę bardzo, to są truskawki. I ich Trochę jest. E, oczywiście ślimaki są bardzo zainteresowane. I tak jak tutaj widać, proszę bardzo. Ślimaki są bardzo zainteresowane. Muszę znowu zacząć polować ostrzej na nie. E, ale truskawki, jak się by się mocno przypilnowało, to by były. Trzeba po prostu je mocno pilnować. Być szybszym od ślimaków. O! Tutaj dalej są te moje pomidorki i te runner beans to już się nadaje tylko do... O, nie, ten jeszcze do jedzenia jest dobry, ale ten, ale yy, ten dokładny strąg to już tylko na nasiona. Bo już one są, jak już się te nasiona się już pokazują, że są, to już one są już niedobre, już niesmaczne. Właśnie najlepsze są takie, gdzie są jeszcze w miarę płaskie, są wtedy bardzo smaczne. No tak jak tutaj na dole, jak tutaj widać, są świetne. To już jest niedobre, ten. Już jest gruby, już jest niedobry, ale te są dobre. Smaczne. Tak wyglądają te pomidorki. Tutaj selery, bardziej one są na liście, ale są piękne liście. Pokażę, zobaczymy jeszcze tutaj, jak jest w środku. W środku, tak jak tutaj widać już tą część po ogórkach, to już dawno znikła. Tutaj pomidory, pomidory te w środku są naprawdę marnej jakości. Tam jest ich parę. Trzymam je, bo one będą jeszcze w listopadzie będą zbierane dalej. To już będzie mało. To już tamte pomidory, te które na zewnątrz, chociaż te, które na zewnątrz, ja ich staram się nie wyrzucać, wyrzucać je jak najpóźniej. Jak już się zaczną przymrozki, temperatura będzie spadać tak bliżej zera, to już trzeba je kompletnie wyrzucić. Chociaż można już i teraz, bo jak jest chłodno, one zaczynają chorować. A jak zaczynają chorować, jak się wda zaraza ziemniaczana, no to i po pomidorach. Także trzeba wcześniej troszeczkę likwidować je. No ale nic, staram się przedłużyć jak najdłużej. A, jeszcze zapomniałem wam pokazać, mam tutaj winogronko takie. O! Proszę bardzo. To są, to jest moje te winogronko z tego roku. Eee, smak nie za, nie za dobry jeszcze. Eee, zobaczymy w następnym roku, jak one będą, jak one będą, co będzie na przykład z tych, z tego nowego krzaku, bo to jest z nowego krzaku. One nie wiem, czy zdąży, już chyba nie zdążą dojrzeć z tego nowego.
Także jestem ciekawy. Moja figa, jak widać, proszę bardzo, już jesień ją dopadła. E, mamy jeszcze, tam malinki były później, wody dostały i zaczęły e, maliny się pokazywać jeszcze późne. E, tutaj jest moja ta śliweczka. Ciągle pięknie wygląda, chociaż już te liście zaczynają być, już zaczyna jesień dopada, już jesień jednak. E, tutaj pod tą, pod tą beczką z wodą, bo to ostatnio zauważyłem jeża u nas. Jeż ten się pokazał, go widziałem w nocy ze dwa, trzy razy. Żona go czasami dokarmia e, psim jedzeniem, suchą, suchą karmę i on to je. Muszę wam powiedzieć, ale go widziałem i moje zwierzęta nie reagują na niego, czyli ani Nutka, ani Sisi. No Sisi to pewnie jak uku, uku, ukuła się, Nutka nie za bardzo reaguje. No to znaczy, że ten jeżyk będzie się u nas w ogrodzie, będzie sobie żył. To dobrze. Cieszy mnie to bardzo. Tak wygląda mój ogród na dzień dzisiejszy. Zaraz będzie połowa, dzisiaj jest jedenasty, to brakuje cztery dni do połowy października. Jeszcze nigdy tak długo nie miałem pomidorów. To jest taki ten rok wyjątkowy pod tym względem. A jeszcze nie, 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 nie pokazałem Wam cebuli japońskiej. Tutaj co widzimy, ja tutaj co przygotowałem te jedno poletko i na następny rok. I tutaj są, proszę, tutaj są szczypior. Będę miał szczypior całą zimę, gdyż posadziłem tutaj trochę, no takie cztery rzędy cebuli japońskiej, którą sadzi się na jesieni i one wczesną wiosną, od wczesnej wiosny mamy szczypior i cebulę. Przed sezonem jeszcze, bo później przychodzi sezon na cebulę, dopiero wtedy przeskakujemy z tej cebuli japońskiej na normalną cebulę. Pierwszy raz w tym roku to posadziłem, zobaczę, ale szczypior już jest, już się pokazuje szczypiorek. Cieszy mnie to bardzo. Jednak szczypiorek własny to jest własny. To tyle, jeżeli chodzi o update ogrodu. Tak wygląda na jesieni. No i cóż, będziemy zwijać się do zimy, przygotowywać się do zimy w tej chwili. Będziemy oczyszczać, przygotowywać na zimę. Dziękuję bardzo.